Witajcie. W dzisiejszym odcinku będą prezentowane dwa są takie jednakowe modele Dicka, autka flighter, nie wiem jak to się czyta dokładnie, dwa. Oba autka są identyczne, po prostu jedno nabyte za, praktycznie oba za grosze. A dokładnie jeden za dwa, drugi za osiem złotych. Tylko drugi to ma, miał niby, niby jest oryginalny pilot. Ale do końca nie wiem, czy to jest oryginalny. Mimo że ten, te autko już było gdzieś tam na moim, już tam nagrane, pokazane co ono ma, ale jeszcze raz zostanie nagrane i omówione. Dokładnie. Weźmy jedno. To niestety nie jest, ma, ma przykręconą klapkę baterii. Tu powinien być taki, nie wiem jak to nazwać, pierdolnik do zamykania baterii. No, w tym, w tym autku nie ma, tylko jest przykręcona. Oczywiście jest zasilane czteroma bateriami lub akumulatorkami R sześć. Pracuje on na dwadzieścia siedem megaherców. Tu żadna nie jest żadnej tu filozofii, że to jakieś skomplikowane, tylko ma tak. Ma zwykły napęd, żadnych przełączników, szybciej, wolniej. Przód na takim, na silniczku dokładnie, można tak powiedzieć. Tu jest włączanie, wyłączanie modelu autka. No, jestem przyzwyczajony do mówienia model do tego. Autko jako do zabawy, do, do terenu to nawet fajnie się spisuje. Niestety nowego już nie kupi się nigdzie. Jedynie co tylko na używane, najlepiej to gdzieś na bazarku znaleźć. Jak wcześniej było pokazane, jeden pilot jest taki dorabiany, no nie ma klapki, to nie jest zasilany na dziewięć woltów.
Drugi natomiast nie wiem, czy to jest oryginalny, czy nie. Też na dziewięć woltów. Po prostu był z tym modelem i działa, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy to oryginał, czy, czy do, jakiś dopasowany. Tylko najśmieszniejsze w tych dwóch autkach jest to, że są identyczne, mają identyczną elektronikę w, w odbiornikach, jak i nadajnikach, ale jest tak, że ten pilot poruszy tylko tym autkiem, a tym już nie. Tak samo ten pilot poruszy tym autkiem, ale już tym nie poruszy. Nie wiem dlaczego. Częstotliwości te same są, układy te same, a nie poruszy jeden drugiego. No chyba to jest tak zrobione, żeby jeden jeden drugiego jakoś się nie zakłócał może. Jakoś coś tam zmienione, jakiś jeden parametr i koniec. No test. Oczywiście będą testy w terenie, na podwórku. No co w tym momencie? No, mo- mogę tylko zaprosić do następnego filmika. Filmik. No. I komentujcie.